W Fortnite, ale tu moja siostra gra. Siostra za chwilę przyjdzie, by wyskoczy. Teraz czekamy na siostrę, bo siostra wcina ogórki. Jeżeli ty też lubisz wcinać ogórki, to zostaw łapę w górę. A jak nie lubisz, to też zostaw łapę w górę. Napisz w komentarzu, czy lubisz wcinać ogórki, czy nie. Albo wbij sobie w sumie w tą ankietę, czy lubisz jeść ogórki. Hania, chodź! Potem dojesz tego ogórka. Ja tu będę głównie prowadził, Hania też będzie w try, w try... Chodź, Hania, chodź tu na główny ekran, na kanapę. Proszę, proszę. Musisz siedzieć koło mnie. Pada?
Tak, to sądzicie?
Nie, nie, teraz możesz tak, tu możesz sterować sobie, przycisnąć. Dobra, dajesz i nie zgin tak szybko. Hania tu będzie razem ze mną prowadziła dzisiejszy odcinek. Hania nie jest tak wygadana jak ja, bo w końcu... Ojć! Wybrałeś dość ciężką lokalizację. Y, y, jeżeli myślicie, że Hania zginie w przeciągu dwudziestu sekund, to napiszcie tak w komentarzu. Macie to, <laughs> nie wiem, o jakiś gość. Ja bym na twoim miejscu nie wchodziła w żadne potyczki z gościami. Pokażę ci, jak otwierać skrzynki, dawać broń. Tylko na razie gdzieś idź. Tam, tam jest jakaś broń, tam bym się pokierował. I teraz, Hania, krótki poradnik, jak się strzela i co się robi z bronią, ok?
Mhm.
Mamy tutaj takie coś, taki broń.
Na X się bierze.
Yy, bierze się na kwadracie, chyba, ej, ja nie pamiętam, na czym się bierze. Bierze się na kwadracie, a strzela się tak, masz tu.
Mhm.
Tu się zbliża, a tu się strzela.
Mhm. Okej.
Dobra, masz to. I możesz iść zabrać inne bronie. Tam są jacyś ludzie, ja bym uciekał z tego miejsca. Na twoim miejscu. Yy, yy, na kwadracie się bierze.
Sorki. Okej.
Dobra, i teraz możesz lecieć tam, uciekać gdzieś popadnie. Poczekaj chwilę. Spokojnie, jesteś w bezpiecznym miejscu. Spoczko, tylko nie idź zbyt daleko. Mogę cię odrobinkę nakierować w miejsce, gdzie masz iść?
No.
Spoko, Hania, to ty będziesz grała, ale po prostu... O, mam pomysł dla ciebie. Postaraj się iść do tego punktu.
To tam gdzieś cztery, dwa, cztery, no.
Tak, na X się skacze, jak coś. Y tak, do tego niebieskiego punktu się postaraj dojść.
To chyba jest w każdych grach.
To będzie Hani challenge na... No może jakieś inne też będą. Ale na początku, Hania, postaraj się dojść tam do tego punktu. No Hania, jak, jak ci idzie teraz twój komentarz?
Okej.
No, no.
Mm, nie wiem.
Nie wiem, ale pamiętajcie, że Hania wie, że startuje z Soniciem na pięćdziesiąt subów, więc zostaw suba, poleć mnie kolegom, przyjaciołom, znajomym, żeby też subnęli ten kanał, bo taka okazja się zdarzy tylko raz.
Wow. Ryba, ryba, a masz, a masz.
Nie, tych ryb się nie da zbierać. Trzeba mieć yy, harpuny, to może w innych lekcjach.
Dobra. O, tam jest jakiś gość. Ciężko będzie. Pamiętaj, na czym się bije, nie?
E, na czym?
Na, na tym. A na tym się przybliża, więc... Ciekawe, czy Hania zabije jakiegokolwiek gościa.
Hej, daj ci znak, że tu jestem!
Dobra, Hania, weź tak nie strzelaj, bo jeszcze tu przyjdzie. Hania gra na moim koncie, jak możecie zobaczyć w lewym górnym rogu. Ponieważ, no ale widzicie po poziomie i po tym, że Hania tu mówi, Hania, czy to ty grasz teraz?
E, nie wiem.
Tak, to ty grasz, Hania, no przecież tak, widzisz.
A, zerki.
Teraz, słuchaj, pomogę rozwalić ścianę, patrz. Wciskając przycisk trójkąt, dajesz takie coś do rozwalania, nie?
Okej.
Możesz tak nim tym rozwalić po prostu. I poczekaj, poczekaj, jeszcze to ja gram na razie.
Dzięki, ale...
Chcę Hanie poka- pokazać ci, Hania, tylko chcę jak otwierać skrzynki.
A.
To jest bardzo przydatna umiejętność. Podchodzisz i dajesz jakbyś zbierał i musisz przytrzymać. Wyleżą ci z tego rzeczy i masz takie. Teraz Hania, patrz. Nauczysz się... No i Sławka?
Medal przetrwania, pięćdziesiąt graczy.
Ona nawet ci nie idzie tak źle, Hania. Musisz y, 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 najechać sobie tym. O. Na, o. Na to i teraz dać jakbyś tym biła. O. I się nie ruszać chwilę, przytrzymać to i wtedy będziesz miała osłonę, która pomoże ci przeżyć.
Ale ja muszę wam coś powiedzieć śmiesznego, bo ja kiedyś z moim bratem, kiedy Szymon jeszcze nie nagrywał, to daliśmy pada naszemu pieskowi, Lady, i ona, powiem wam, że się w ogóle nie ruszała, a, a miała dwadzieścia pięć graczy.
Mhm. Aha, i jeszcze coś. O, spróbuj otworzyć tę skrzynkę bez mojej pomocy.
Okej.
Nie. Kwadrat, przytrzymaj i weź rzeczy.
Osłonka.
Tego nie wiesz, to ci się nie przyda, to weź. Na kwadracie. Idź, bo ta była lewo, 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 lewo. Tu jest skrzynka na dachu. Rozwal tira i zbierz to, co, i zbierz to, co wyleci.
Okej.
Dajesz radę?
Chwilę.
Mhm.
Opony miałam wziąć?
Nie, nic nie zbieraj z tej, z tych. O! Postaraj się bić z tym gościem. Weź, daj za jakąś broń, z tego strzelaj. Wow, Hania pokonała pierwszego gościa! Euforia! Jest! Teraz ja pomogę ci się opatrzeć, okej?
Jaj. Jaj, super. E, to...
Hania pokonała pierwszego gościa. Jak się czujesz?
E,
Kiedy już nie jesteś e, nubkiem e, Fortnite'owym, tylko jesteś już najlepszym prima sorcik graczem Fortnite'a.
e, czuję się... Ale ja...
Jak, jak się z tym czujesz? Proszę, proszę tu komentarz do kamery.
Ale, ale ja... No, fajnie, fajnie.
Fajnie, nie? Hania zabija gościa bez niczyjej pomocy.
E, fajnie się czuję.
Czekaj, teraz ja chwilę zagram, bo <laughs> po prostu ręce muszę czymś zająć, nie?
Okej.
Teraz to ja.
A to...
Mhm, dobra.
O, jest.
O, dobra.
O, ja, o, ja bym chciała...
Patrzymy ten. Hania, gdzie chcesz iść z tej mapki?
E, może pusz... Nie, zio, e, płatne pia... Agencja.
Matyka ładowana. Dobra. Z tobą, koleżko, nagram może odcinek kiedy indziej, Matyka mam. Teraz y, y, Nubek Hania gra w Fortnite.
A kto to Nubek?
Y, niedoświadczony gracz.
Hmm.
Już doświadczony, teraz już pros.
Hmm.
Hania grający w Fortnite.
Dziękuję.
Teraz gdzie chcesz iść?
Cześć, Hania.
E, e, chciałam
O, czy, czy,
Hania.
na agencję.
czy, czy, cześć Tymek. O, o, proszę tutaj Matyka ma wszedł na czat.
Tymek?
Yy, ten.
A ty go słyszysz?
Ej, słyszy, słyszysz? Słyszysz nas?
Tak, tak, tak. Tak, tak, tak.
Dobra, super. Dobra, to teraz Tymek będzie dał swoje profesjonalne porady, bo kręcimy odcinek z tego, jak Hania gra w Fortnite pierwszy raz.
Cześć, Tymek!
Cześć.
Dobra, Hania, daj jakąś profesjonalną poradę, Hani. Bo jest trzydziestu dwóch graczy i jednego gracza Hania zabiła.
Dobra. Wy, wy, na, wy napadzie, wy napadzie gracie, tak?
Tak, no, gramy na padzie.
Profesjonalna po- porada. Trzeba L dwa się buduje schody i samo się wygra.
<laughs> Dobra, Hania.
L dwa i R dwa.
Kółko? Ku... E, czekaj. R dwa je...
Kółko R dwa, R dwa, L dwa, L dwa, L dwa.
Kółko, Hania i L dwa.
Po
Kółko, L dwa i budujesz schody, Hania. Schody są bardzo przydatne, tak doradził ekspert.
kółko?
Kółko i... Kół... Patrz, tu jest kółko i potem tu wciskasz ten guzik.
Aha.
O, i masz schody. <laughs> No widzisz, masz, super.
Tutaj widzę, tutaj widzę potężny flow. Tutaj Hania ProGamer.
Tak. Hania ProGamer. Pro Gamers, sorry za to. Ale teraz możesz sobie spróbować, budując schody do nieba i potem ginąc, spadając z nich. O, do wody spadłaś! Hania, ty jednak masz cela, spadając ze schodów. Brawo!
Dobrze. Sprawa jest taka.
Dziękuję.
Możecie teraz wyjść i Hani zrobi, free, zrobi pierwszego wina. Spróbujemy, co?
A!
Do, no, Hania próbuje zrobić wina, czekaj. To, y, y,
Co to?
No to może duo zagramy.
y, to, to możemy za chwilę, w sensie... Się to możemy zagrać du, y, y, duo, ale... Y, w sensie ja z tobą chyba, nie? Bo Hania...
No bo, no bo, no bo jeden, jednego wina wam zrobiłem wczoraj.
Nie, czekaj. No, super, to możemy sobie w dwójkę zagrać. Za chwilę, nie, nie wiem, czy chcesz, będziesz chciał to nagrywać, czy nie raczej?
A to... No jeszcze nie ma znaczenia, ale... A tutaj jest odcinek
Tak.
Nie, ja chcę.
nagrywany, kręcony jest na kamerze.
No nie, kamera się pojawi na pięćdziesiąt subskrypcji.
Kamera jest nagrywana.
A tam jest.
Czyli za w miarę niedługo. Bo za jakieś pięć subskrypcji pojawi się kamera, bo już...
O, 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 to jest tyle, ile miała Lady, kiedy grała.
Yy, <laughs> to już jest tyle, ile... Bo kiedyś ja grała nie na kamerze i, mu, i pies, piesek mój pokonał Hanię.
Hania zginęła, kiedy było pięćdziesięciu graczy, a piesek kiedy było dwadzieścia pięć.
Ale ja już teraz dam.
O, strzela jakiś gość, Hania. Czekaj, musisz wybrać jakiś poważny karabin jak... O, takie coś. Musisz nakierować prosto w tego gościa. I bam, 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 bam.
Ja, wiecie co ja muszę? Wiecie co ja muszę? Ja muszę kliknąć obejrzyj grę, bo to pewnie są straszne emocje.
Na tym, na tym, na tym. No, o, o, strzelasz, ale w gościa, a nie w drzewo.
A.
A, Hania załapała ideę gry. Że trzeba tu w gościa celować. Ta, idź, podejdź i strzelaj mu z tej broni. O, o z pompy.
O, widzę, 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 ale tutaj e, o, niesamowita walka jest e, grana.
Niesamowita walka, no, dawaj, dawaj.
Emocje.
U, u, przejść przez rzekę i mu... O, jeszcze ktoś z helikopterem przyleciał.
Dobrze, dobrze, blisko!
<laughs> Dawaj, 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 Hania!
Nie!
Teraz uciekaj, uciekaj, zanim cię ten gość zabije. Dwudzieste miejsce! Hania, dajesz! Super poszło! My kończymy ten odcineczek, na razie, pa!